Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, nie było mnie dosłownie dwa dni, bo musiałem zrobić krótki taki wyjazd i już widzę, że tęsknicie, co mnie bardzo cieszy. Dziękuję Wam serdecznie, jest to mega miłe. Słuchajcie, znalezione w sieci, jeśli nie podaję na dany dzień jakiegoś meczu, to znaczy, że albo dałem ciała i się przestraszyłem, tak jak w wypadku tamtego meczu, co Wam ostatnio mówiłem, Francja ze Szkocją. Miałem grać obie strzelą, ale wymiękłem, bo zacząłem sprawdzać jak totalny amator H dwa H i szybko zobaczyłem, że Szkoci nie strzelają Francuzom goli, no i po prostu się przestraszyłem. dwa dwadzieścia pięć poszło! Tam dwudziesta ósma minuta już by było trafione. Później jakaś tam Anglia, wczoraj bodajże P S G grało z, <clears throat> grało z jakimś tam, nie wiem z kim oni, z jakimś tam angielskim klubem chyba grali i też miałem zagrać obie strzelą, ale kurs jeden sześćdziesiąt, pomyślałem, nie no, jeden sześćdziesiąt nie będę dawał, odpuściłem i kuźwa weszło. Także yy, no tak to wygląda, to są emocje. Ja też dwadzieścia jeden lat gram, ale też mam emocje, też kombinuję, też jakieś tam, wiecie, różne dziwne ruchy czasami robię. Słuchajcie, znalazłem mecz na niedzielę, dwudziestego drugiego dziesiątego. Bardzo mi się ten mecz podoba. Istnieje pewne ryzyko, dlatego zrobimy delikatne zabezpieczenie. Zobaczcie, Liga Niemiecka, Bundesliga, Heidenheim, Heidenheim, jakoś tak, podejmuje u siebie F C Augsburg. Z tego, co zdążyłem się zorientować, Augsburg ma nowego trenera i dlatego wszyscy oczywiście grają na remis dwa, że z nowym trenerem ta drużyna nie przegra, a grają totalne, nic nie grają tak naprawdę. Więc strasznie, ale to strasznie korci mnie zagrać tutaj, zagrać tutaj jedynkę. No ale jak mnie słuchacie już jakiś czas, to wiecie, że jak przychodzi nowy trener, to ten pierwszy mecz może wyglądać dziwnie. Dziwnie na zasadzie drużyna, która nikt nic nie gra, nagle przychodzi tak zwana nowa miotła i spinają się chłopaki, grają mecz życia. Często, gęsto wygrywają, czasami remisują, rzadko przegrywają, ale przegrywają też, żeby nie było. Więc zrobimy dodatkowe zabezpieczenie. Heidenheim zagramy sobie w opcji draw no bet, czyli remis nie ma zakładu, bo nam zależy na wygrywaniu, a nie na trafianiu wysokich kursów, tak? Więc zaryzykujemy i na przykład w Betclic mamy jeden siedemdziesiąt pięć, w S T S jeden siedemdziesiąt dwa. Tu oczywiście te kursy powinny jeszcze wskoczyć, ponieważ wszyscy, jak widzicie, grają na Augsburg. Ja uważam, że tego typu drużyny u siebie mogą łapać punkty, na wyjeździe niekoniecznie.
Ósma kolejka, więc czas na to, żeby trzy punkty zostały u gospodarza, ale jak będzie, zobaczymy. W przypadku remisu mamy zwrot. Czy zakładam wygraną Augsburga? Kurczę, no to jest sport, wszystko trzeba założyć, więc, więc szukam kolejnych meczy, a tymczasem dwudziestego drugiego dziesiątego gramy na gospodarza z opcją Draw no bet, czyli remis nie ma zakładu, jeden siedemdziesiąt pięć płaci Betclic. Tak jak mówię, myślę, że te kursy jeszcze wzrosną. To wszystko, trzymajcie się, wysokich wygranych, strzałka.